Hej, cześć, siemaneczko, z tej strony Polski Łoś. Pamiętacie dawną, e, dawną serię Minecraft na modach? Mm, tam były mody, które mm, mi nie odpowiadały. I dzisiaj nowa seria na Minecraft na modach, czyli jedenaście modów, mm, skromnie, ale dla mnie e, przydatnie. Mm, także ogólnie teraz postaram się zrobić dom. Siaki taki. Mm, i spis pluginów, jak, na jakich, oj, nie pluginów, tylko em, nie pluginów, tylko modów. E, no macie po prostu e, w opisie filmiku. Także taki skromniutki, myślę, domek. Potem się go rozbuduje oczywiście, ale na razie nie. E, chciałem wam podziękować za e, komentarze pod moimi filmikami. Oczywiście motywuje mnie to do, do dalszych prac. Mm. E, w tych modach na razie jest jeszcze, tak jak mówię, tak jak macie w opisie, Twilight Forest, ale na razie tam nie będę wbijał, bo po prostu nie mam diaksów. E, a znając życie, długo e, ich będę szukał i troszeczkę to nam zajmie. E, także paczkę może dam e, do ściągnięcia w opisie modów. To są takie skromniutkie mody, no wybrałem takie najbardziej, jakie tam mi odpowiadały tak e, średnio. Znaczy średnio, one odpowiadają mi bardzo, że myślę, że no na pewno e, wam też się spodobają i będziecie grać na mojej paczce, która jest no na pewno skromniutka, no bo wiele modów tam nie ma, no nie? E, także mm, mogłem e, dużo na, na no <laughs> tej, tej, tego drewna, co ja w ogóle dzisiaj gra, gadam, jakiś zamotany jestem. Nie wiem z jakiego to powodu. Mm, jakiś dzisiaj dzień mam taki dziwny, no wybaczcie po prostu. No ale każdy ma inne dni. Mm, także myślę, że e, możecie subskrybować mój kanał, jeżeli wam się chce. Jeżeli e, chcecie dalej tą serię Minecrafta na modach, no to dajcie łapkę w górę. Mm, nie nagrywam z kamerką z powodu tego, że po prostu jest ciemno, jest dwudziesta pierwsza i już nie ma jak nagrywać.
Ziomeczki. Mm, a po drugie coś mi ostatnio y, tak jakoś dziwnie ta kamerka chodzi. Muszę ostrość y, dobrze tam poustawiać i w ogóle. Także ziomeczki, mm, nie oczekujcie ode mnie wielu. Mm, jakoś tak się zmotałem. Ym, także mm, znajdę sobie drewna jeszcze. No troszeczkę narąbię ręką. W ogóle co to za prawo fizyki gry, skoro można ręką ścinać drzewo? Tak samo jakbyśmy... No ciężko mi porównać. Słyszę jakiegoś takiego jakby snake'a. Aha, to jest zombie, co ja gadam. Źle skądś kojarzę ten głos. Ale nie wiem skąd. Myślałem, że to rana już mi tutaj wbija. A rany się boję troszeczkę, no bo to jest jednak potężny potwór w modach. To jest w sumie boss. Wygląda taki wąż, który jak leci, no to rozwala wszystko. Crafting potem w sumie zrobię. Teraz tam aktualnie wam się wrzuca e, kostkowy vlog. Tam moje dwie nowe kosteczki. Troszeczkę tak dziwnie on, jak dla mnie wyszedł, tak jakoś drętwo. No ale mm, udostępnię wam. Patrzcie, jak to wychodzi ogólnie ten kostkowy vlog. No jakoś mm, znowu mnie w nocy naszło nagrywać jakoś, nie wiem, no ziomeczki, co ja mam takiego, że nagrywam w nocy. No dzisiaj jest dwudziesta pierwsza, wtedy była dwudziesta, bo to już było troszeczkę czasu temu. W sumie ten filmik już dawno by był, gdyby nie ten internet, no także e, no mieszkam na wsi i ten internet chodzi jak chce, tyle powiem. trzydzieści dwa może starczy na razie. Skromniutki na razie taki domek, wiecie. Mm. Się nie przelewa, jak na razie.
Mm, teraz przestałem z muzyką nagrywać, bo myślę, że ona bardziej was wkurza zamiast y, relaksować. I wstawiłem oryginalny głos z Minecrafta, no bo tak myślałem, że na dach nie starczy. Oryginalny głos Minecrafta. Także mm, no myślę, że podoba wam się nowa seria. Znaczy ogólnie ona jest stara, ale na nowych modach. Mm, ja tam mówię, wrzucę w opisie, e, jakie mody i pewnie paczuszkę taką malutką. E, pewnie link do Forage'a też, bo to bez Forage'a się oczywiście nie obejdzie. Po prostu no wrzucacie, mm, bierzecie uruchom, procent appdata, e, procent i tam w folderze mods wrzucacie to, jak zainstalujecie, jak zainstalujecie Forage'a, bo bez Forage'a wam nie będzie chodzić. Mm, bo ogólnie to jest na takiej zasadzie zrobione, że mm, Minecraft oryginalnie modów nie czyta. No i musicie Forage'a, bo on ma tam jakby edycję w pliku, że odczytuje mody i tak dalej, i tak dalej. Jak tego Forage'a już zainstalujecie, no to będziecie musieli wszystko z folderu mods usunąć i po prostu wrzucić mój folder mods. No i znowu nie starczyło mi drewna. Trzeba nakopać tak konkret, ale na początek zabić kurczaka i go zjeść surowego. W sumie to mi nic prawie nie dało. Dobra, trzeba nakopać, także jak ja tam mówiłem wam, już powiedziałem wam w sumie, jak wgrać paczkę modów. Ogólnie to nie jest taka, to jest skromniutka no paczuszka, mm, także no aby sobie zagrać tak e, swobodnie, no na nudzące dni. Ewentualnie no jak ktoś chce, no to może ewentualnie na filmikach. Tylko jest jedna prośba, żebyście ym, napisali, od kogo wzięliście, no bo to wiecie, no. Mm, musiałem wyszukiwać w sumie mody, je instalować. Mm, a no, że jestem leniem, to i tak, że w sumie mi się zechciało takie coś ogólnie zrobić. Także no, wynagrodźcie mnie w tym yy, <laughs> i możecie kliknąć w reklamy. Oczywiście nie zmuszam, ale no jak ktoś chce wspomóc, żebym nową grafikę tam sobie zakupił i żeby te filmiki były no coraz lepsze, <laughs> także możecie w reklamy klikać. YouTube w sumie za to banuje, ale ryzyk fizyk, nie?
Dobra, crafting w sumie sobie klepnę. I teraz co ja mogę zrobić craftingiem? Pierwsze co to pewnie kilof i łopata. Łopata z zagadka. E, zaczyna się na łop, kończy na ata. Co to jest? Odpowiedź w komentarzach. Oj, przyda tu się pochodnia, <laughs> której nie mam. Ym, ale w sumie muszę wykopać i tak na piecyk, i tak. Także szybciutko wykopię mniej więcej takie coś yy, na piecyk. W tamtej, pamiętacie, yy, wersji był GregTech. Mm, ogólnie to GregTecha zbytnio tak, no zbytnio ogarniam. Mm, ale to po prostu, no jak GregTecha, no to już trzeba e, grać już, no tak, że powiem, na ostro, czyli no po kilka godzin dziennie, nie? A ja nie mam zamiaru, tylko dla was takie malutkie let's playe. Coś w tym stylu, nie? Dobra. Ym, piecyk sobie klepnę. Zrobię jedzenie i w sumie chyba będziemy kończyć dzisiejszy odcinek. Kurczę, to tak się nie da. Drzwi może zrobię. Okej, już jestem w sumie bezpieczny. Ale oczywiście jak na mnie przyszło, jeszcze mi mało. Mm, także muszę jeszcze drewna skołować. I drewno skołuję tam. What the help? No, no, no. What the help? O, dobrze, że przy domie. W sumie. No kurde, ja uciekam stąd. Nie mam zamiaru się z nimi ałabić. Dobrze, także... Mm, no tym będziemy kończyć dzisiejszy ała odcinek. I <laughs> ja się z wami żegnam. Hej, cześć i na razie.
Just just hey.